Cześć! Dzisiaj przygotowałam dla Ciebie stylizację, która nada się na co dzień, także do pracy, a nawet na randkę. Oczywiście wszystko w zależności od Twoich upodobań. Mamy tutaj połączenie dwóch kolorów, a mianowicie bieli i błękitu. I przy połączeniu tych dwóch kolorów bardzo ważna jest zasada ilościowa. Chodzi o to, żeby nie było połączenia pół na pół, pół biel, pół błękit. Dzięki temu, że sukienka jest w odcieniu zarówno błękitu, jak i bieli, a do tego mamy dobrane białe dodatki, to nie dominuje tutaj żaden kolor, a mamy tutaj takie odpowiednią równowagę. Do tego dobrane są srebrne dodatki, które bardzo dobrze komponują się z błękitem oraz z bielą. Połączenie błękitu i bieli jest bardzo popularne. Niemniej jednak pamiętaj, że biel najlepiej łączy się z jasnymi kolorami, czyli jasnymi błękitami. Może wyglądać tandetnie stylizacja, w której połączysz na przykład ciemny błękit typu kobalt z bielą. Jeśli chcesz nauczyć się kol- łączyć kolory neutralne z innymi kolorami oraz stworzyć zestawienia kolorów z koła, kolory, z koła kolorów, to zdecyduj się na mój autorski kurs Jak łączyć kolory, gdzie wszystko oparte jest na przykładach.